Już się nie nazywasz Jezus Chrystus. Przyjęliśmy Chrystusa, a wychodzi Matejku. No nie poznajesz? Nie to pomyślałem, ale a co pomyślałeś? To się kurwa dobartościować może cienia się. Byłeś kiedyś swoje auto? Co robi Pani w moim mieszkaniu? To mieszka taki starszy mężczyzna po 22. Nie, to mieszkanie od dawna stoi puste. Mam swoje sprawy. Ale kiedy masz mieć sprawę, że ty jesteś w pracy? Jak ci robota nie podoba, to wracaj skąd przyszedłeś. Wiesz, że ja mam na twoje miejsce. No, połknęła jakieś tabletki. Ale o czym pan do mnie mówi, do kole. Oddaj się! Mam pracę, wiesz... No, nic wielkiego, ale... Ale może być, motoryzacji. I nie piję! Zmakowało? 74. Rok Mistrzostwa Świata w piłce Polska, Haiti. Jak się pana mama nazywa? Matka Boska.